Cześć! Witam Cię w odcinku serii zadania z informatora Matura 2023. Dziś zrobimy zadanie 49. Podstawa programowa wymagana do tego zadania wyświetla się w tym momencie na ekranie, a teraz przejdźmy już do rozwiązywania. Paweł i Grzegorz postanowili zagrać w grę losową. Ich wspólny kolega będzie kolejno rzucał sześcienną symetryczną kostką do gry, której ścianki są oznaczone od 1 do 6. Gdy na kostce wypadnie liczba oczek mniejsza od 4, to Grzegorz daje Pawłowi 10 żetonów. A gdy na kostce wypadnie liczba oczek równa 6, to Paweł daje Grzegorzowi x żetonów. W pozostałych przypadkach żaden z graczy nie zyskuje ani nie traci żetonów. Paweł i Grzegorz sprawiedliwie ustalili liczbę x żetonów tak, aby wartość oczekiwana zysku z gry Pawła była równa wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza. Oblicz ustaloną przez Pawła i Grzegorza liczbę x żetonów. Mamy tutaj wartość oczekiwaną, więc zobaczmy, co o niej możemy się dowiedzieć. W karcie wzorów w rozdziale 14 na stronie 30 mamy informację o wartości oczekiwanej zmiennej losowej. Niech x będzie zmienną losową o wartościach x1, x2, x i tak dalej, aż do xn. Wartości są rzeczywiste, określoną na zbiorze omega. Przy czym każda zmienna losowa ma swoje zdarzenie elementarne, któremu odpowiada i to zdarzenie elementarne oczywiście należy do zbioru omega i do niego jest przypisane prawdopodobieństwo. Brzmi to skomplikowanie, zaraz sobie zrobimy tabelkę, będzie to troszeczkę logiczniejsze. I teraz mamy wartość oczekiwaną zmiennej losowej, czyli to jest wartość zmiennej losowej razy prawdopodobieństwo zdarzenia. Dużo się dzieje, zapamiętajmy sobie ten wzór, a teraz narysujemy tabelę właśnie, jak to działa. W naszej tabeli mamy ilość wyrzuconych oczek na kostce, bo na tym polega nasza gra losowa. To będzie odpowiadało naszym zdarzeniom omega. Drugim wierszem tabeli to jest zysk. W tym przypadku wybieramy jedną z tych osób, powiedzmy, że to będzie zysk Pawła. I to jest wartość naszej zmiennej losowej, czyli to są nasze xy. No i ostatni wiersz to prawdopodobieństwo. Prawdopodobieństwo wyrzucenia tych oczek z pierwszego wiersza, czyli równocześnie prawdopodobieństwo tego zysku w tym konkretnym przypadku, czyli to jest nasze PI. No to jakie mamy możliwości w naszej grze? Możemy wylosować liczby od 1 do 6, bo to jest zwykła sześcienna kostka do gry. Jaki mamy zysk Pawła? Gdy na kostce wypadnie liczba oczek mniejsza od 4, to Grzegorz daje Pawłowi 10 żetonów. Czyli Paweł w tym momencie zyskuje 10 żetonów. To jest, gdy liczba oczek jest mniejsza od 4, czyli jak mamy jedno oczko, dwa oczka, lub 3 oczka. Tu wpisuję ten zysk, czyli te 10. Gdy na kostce wypadnie liczba oczek równa 6, to Paweł daje Grzegorzowi x żetonów. Czyli zysk Pawła jest ujemny, bo traci. Tak się przyjmuje. Jeżeli tracimy coś w grze, to mamy ujemny zysk. Czyli traci x żetonów, minus x. W pozostałych przypadkach żaden z graczy nie zyskuje ani nie traci żetonów, czyli dla czwórki, dla piątki mamy zysk równy 0. Jakie jest prawdopodobieństwo? No na typowej sześciennej kostce do gry mamy napisane, że jest ona symetryczna. Prawdopodobieństwo wyrzucenia każdego oczka jest takie samo. Czyli mamy 1 szóstą, 1 szóstą, 1 szóstą i tak dalej. Wszędzie 1 szósta. To jest ważne, że suma tych wszystkich prawdopodobieństw musi być równa 1. Mamy tabelę zysku Pawła. Możemy z niej obliczyć wartość oczekiwaną zysku Pawła z gry. Oznaczmy ją sobie jako EP. To E jest takie podwójnie kreślone, tak samo jak liczby rzeczywiste, liczby naturalne. EP, bo wartość oczekiwana dla Pawła. No od x, no niech będzie od x, nie nazywaliśmy nijak tej naszej przestrzeni, czy tych naszych zmiennych losowych. I co mamy? Jak powiedziałam wcześniej, tutaj mamy xi, a tu mamy pi. To są nasze omega i. Więc jak teraz korzystamy ze zmiennej losowej, no to bierzemy wartości z drugiego i trzeciego wiersza. Czyli mamy x1, u nas to jest 10, razy p1, czyli 1 szósta, dodać x2, czyli 10, razy p2, czyli 1 szósta, dodać, tu dalej nic nie ma, ale lecimy po prostu tak z każdym kolejnym zdarzeniem. Czyli mamy x3 to jest znowu 10 razy p3 nadal 1 szósta, dodać x4 to jest 0 razy p4 1 szósta, dodać x5, czyli 0 razy p5, czyli 1 szósta i dodać x6, czyli minus x razy p6, czyli 1 szósta. I to wszystko musimy ze sobą wymnożyć i do siebie dodać. Dziesiątka z szóstką nam się skróci przez 2. Tu zostanie 5, tu zostanie 3. Na razie tak to zapiszmy, to jest 5 trzecich. I tak jest tak naprawdę w każdym z tych trzech przypadków, czyli mamy 5 trzecich i 5 trzecich. Dodać 0 razy cokolwiek to jest 0, więc w tych dwóch przypadkach jest 0. I dodać, a właściwie od razu możemy zrobić odjąć 1 szósta x. Jak sobie zredukujemy wyrazy podobne, mamy 3 razy 5 trzecich Czyli te trójki tak naprawdę nam się skrócą i zostanie 5. Odjąć 1 szósta x. I to jest wartość oczekiwana zysku Pawła, czyli Paweł powinien tyle zyskać. W poleceniu było napisane, że wartość oczekiwana zysku z gry Pawła ma być równa wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza. Więc możemy zrobić dokładnie to samo teraz dla Grzegorza i porównać ze sobą te wartości oczekiwane. Jest jeszcze na to inny sposób, ale o nim powiem po zrobieniu tego tym sposobem. Czyli powtarzamy dokładnie to samo dla Grzegorza. Zmieniłam już imię w tabeli i teraz musimy zmienić wartości, ponieważ ilość wyrzuconych oczek wciąż jest taka sama, prawdopodobieństwa też są cały czas takie same, zmienia się tylko zysk Grzegorza. Bo gdy Paweł zyskiwał, to Grzegorz tracił, czyli musimy po prostu zmienić znak wszędzie. Czyli jak Paweł zyskiwał 10 żetonów przy wyrzuceniu jednego oczka, to Grzegorz je tracił, bo to Grzegorz mu je dawał. Tak samo przy dwóch oczkach i trzech oczkach. Jak było 4 lub 5 oczek, to się nic nie działo, bo było 0 zysku. To to zostawiamy. No i tutaj przy x po prostu nie będzie tego minusa, czyli jest sam x. I możemy teraz policzyć wartość oczekiwaną nagrody, czy tam zysku Grzegorza. To będzie wyglądało dokładnie tak samo, tylko tym razem będziemy mieć minusy przy dziesiątkach, a przy x tych minusów nie będzie. No i teraz tak naprawdę musimy wykonać dokładnie te same działania. To są te same liczby, tylko są minusy, czyli dostaniemy minus 5 trzecich, minus 5 trzecich, minus 5 trzecich, dodać 0, dodać 0 i dodać 1 szóstą x, bo tym razem x był na plusie. Czyli jak mamy minus 5 trzecich i ono jest 3 razy, czyli te trójki nam się skrócą, tylko tym razem będzie minus 5, 0 pomijamy i plus 1 szósta x. No i tak jak wcześniej mówiliśmy, wartość oczekiwana zysku z gry Pawła ma być równa wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza. Czyli chcemy, żeby wartość oczekiwana zysku z gry Pawła była równa wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza. No to podstawiamy. Wartość oczekiwana zysku z gry Pawła to było 5 minus 1 szósta x i to ma się równać wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza, czyli minus 5 plus 1 szósta x. Dostajemy równanie, które po prostu musimy rozwiązać. Przerzucamy piątki na jedną stronę, czyli mamy 5 dodać 5 i 1 szóstą x na drugą stronę, czyli 1 szósta x i tu też będzie plus 1 szósta x. Robią się plusy, no bo zmieniamy znak przy przerzucaniu. 5 plus 5 to jest 10, 1 szósta plus 1 szósta to są 2 szóste, czyli tak naprawdę 1 trzecia x. Zamienię sobie to tylko miejscami.
No i żeby się pozbyć tej 1 trzeciej, muszę przemnożyć przez 3. Mogę też podzielić przez 1 trzecią, ale dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez jego odwrotność, czyli mam, że x równa się 10 razy 3 to 30. I to tak naprawdę już jest nasze rozwiązanie, bo mieliśmy obliczyć liczbę żetonów x, którą ustalili, czyli te 30. Za wykonanie jednej z tych tabelek wystarczy jedna, już mamy jeden punkt. Za zapisanie i obliczenie obu wartości oczekiwanych dla Pawła i dla Grzegorza jest drugi punkt. Za porównanie ze sobą tych wartości oczekiwanych i obliczenie, że x jest równe 30, mamy trzeci punkt. Ale tak jak mówiłam, możemy też zrobić to zadanie w inny sposób. I zaraz pokażę jaki. Wykorzystam już tą zrobioną tabelę dla Grzegorza, więc wyobraźmy sobie, że teraz dla Pawła w ogóle nie liczyliśmy, więc to zgumuję. Jest to inny sposób, czyli tak jakbym go zaczynała od nowa, ale nie będę tutaj liczyć znowu tego samego. Tak samo jak wcześniej ten jeden punkt wciąż jest za narysowanie tabeli, dlatego tam było, że wystarczy tylko jedna, ale teraz wiemy, że ta gra ma być sprawiedliwa. Jest nawet takie słowo użyte w poleceniu. Jeżeli wiemy, no to super, bo nie ma tego w karcie wzoru, ale gra jest sprawiedliwa, jeżeli wartość oczekiwana zysku każdego z graczy, więc starczy nam tutaj tylko jednego Grzegorza, jest równa 0. Czyli tu w tym przypadku by było E od Grzegorza, czyli wartość oczekiwana zysku Grzegorza, ma się równać 0. I za zapisanie czegoś takiego już nawet możemy od razu podstawić minus 5 plus 1 szósta x. Mamy tak naprawdę ten drugi punkt. I teraz wystarczy tylko to rozwiązać. No to tym razem tą 1 szóstą x zostawię po tej stronie, piątkę przerzucam na drugą, zmieniam znak, więc jest po prostu piątka. Żeby się pozbyć 1 szóstej, mnożę przez odwrotność 1 szóstej, czyli 6, czyli mam, że x równa się 5 razy 6 to jest 30. No i dostaję dokładnie to samo. Mam trzeci punkt. A rozwiązanie było dużo szybsze, więc jeżeli pamiętamy, że gra jest sprawiedliwa, jeżeli wartość oczekiwana zysku jest równa 0, możemy policzyć tylko jedną wartość oczekiwaną, tylko jednego z graczy i porównać ją do zera. Jeżeli tego nie pamiętamy, no to w samym poleceniu było już podkreślone, że wartość oczekiwana zysku z gry Pawła ma być równa wartości oczekiwanej zysku z gry Grzegorza. Było to wprost powiedziane. Ale tak jak mówiłam, możemy właśnie skorzystać z tej sprawiedliwości gry. Jest to również uwzględnione w punktowaniu, więc jak najbardziej można z tego skorzystać. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Cześć!